Jednogwiazdkowe opinie na temat parków trampolin są niepokojące.
Dlatego w ten weekend jadę do popularnych parków trampolin, bo każdy z nich ma szalone jednogwiazdkowe opinie. Ale czy są one prawdą? Każdy z parków ma teraz jedyną szansę, aby obalić te oskarżenia. I zgadnijcie, kto jest ich ostatnią nadzieją.
O, dziura! Przepraszam widzowie. Przejechałem specjalnie 1,5 godziny tylko dlatego, żeby sprawdzić to, co ludzie tutaj napisali. <laughs> Te opinie są piękne. Witamy w Krakowie. Joanna napisała.
Drobna dziewczyna skoczyła ze skrzyni na trampolinę z niedużym naciskiem, ale trampolina się przerwała, a jej noga wpadła pod trampolinę.
Całe szczęście nie jestem raczej drobny, nie jestem za bardzo lekki, więc jak skoczę, to to będzie prawdziwy finalny test.
Od paru godzin w szatni damskiej leżą rozkruszone krakersy, a jakiejś pani ukradziono buty i obsługa powiedziała, to nie ich problem.
I to jest porządne oskarżenie. Ale jeśli ktoś mi ukradnie buty, to będę miał strasznie przerąbane, bo innych nie mam na zmianę.
Zjeżdżalnie nie działają, baseny śmierdzą.
Sam fakt tego, że jeśli jakakolwiek w ogóle tam jest, to to już jest duży plus. Nieważne, czy działa, czy nie.
Mało bezpieczny basen z gąbkami. Syn po skoku z najwyższego stopnia skarżył się na uraz pleców. Trafił na dziurę w basenie i w momencie upadku został przegięty.
Ja niestety nie do końca wiem, co to oznacza być przegiętym, ale nie brzmi to jak coś fajnego.
Miejsce super, ale sytuacja w szatni to katastrofa. Ktoś po prostu wyrzucił moje rzeczy z szafki i położył tam swoje. Na moje pytanie, jak to jest możliwe, dostałem odpowiedź: ludzie robią co chcą. To trochę bez sensu.
Prawdopodobnie wrócę stąd bez butów, bez ubrań i nie wiem. <laughs> Musimy to iść sprawdzić. Jestem już w szatni, czyli na miejscu zbrodni. Okej, nie ma tu nikogo rzeczy, to ważne. Upsa. Mam nadzieję, że jak wrócę, to będziesz dokładnie w tym samym miejscu. Potrzebujemy jeszcze bardzo szybko sprawdzić, czy nie ma gdzieś tutaj krakersów. Tutaj nie ma. Tutaj raczej nie. Mam nadzieję, że jak już, to chociaż będą solone. Tutaj też bardzo czysto, krakersów nigdzie nie ma. A szkoda.
Zostawiłem swoje ulubione buty na widoku i wszedłem na ten gigantyczny park trampolin.
Widzę przed nami mocny punkt i już wiem, od czego zaczniemy. Z grubej
Zjeżdżalnia! Ale faktycznie, kurczę, nie działa.
Ale trudno, przynajmniej w ogóle jest, tak? To i tak jest duży plus. Byliśmy tam, a tu jest nasz basen z gąbkami. Czemu to wszystko tak tutaj kozacko wygląda, nie? Mamy do sprawdzenia, czy ten basen po pierwsze nie pachnie za dobrze i po drugie, czy jest tak bardzo niebezpieczny, jak napisał Łukasz. Nie wiem, której opinii bardziej nie chcę sprawdzić, ale jest tylko jedna opcja, aby się przekonać. <laughs> Dobra, to było najbardziej kompromitujące wejście do tego basenu w całym <laughs> życiu chyba. Na pewno nie jest tak źle, jak napisał Jakub. To na 100% jest całkiem dobrze. Żeby sprawdzić opinię Łukasza, potrzebujemy zrobić bardziej ekstremalny skok. Nie będziemy skakać stąd. Piszą już uwaga, ale dalej nie będziemy skakać stąd, wyjdziemy jeszcze wyżej. To już jest naprawdę wysoko, ale uwaga, wchodzimy jeszcze wyżej. Czy wy to widzicie? Ja jestem 100 metrów nad ziemią.
Mam nadzieję, że to, co pisał Łukasz, wcale nie jest prawdą, bo jeśli tak, to nie dość, że wyjdę stąd bez butów, bez ubrań, to jeszcze z połamanymi plecami. Brzmi jak super zabawa. Raz, dwa, trzy i... Aha, żyję. Plecy na pewno nie bolą. Czy musiałbym skoczyć na nie jeszcze bardziej, żeby mnie zaczęły boleć? Nie no, to byłoby bardzo nierozsądne, bo kto normalny chciałby specjalnie skoczyć na plecy, żeby jego zaczęły boleć. Uwaga. Też jest spoko, żyję.
Basen z gąbkami? 10 na 10, tak samo jak skośna trampolina, strefa parkura, to była naprawdę fajna zabawa.
Naprawdę jest co robić, mam tylko nadzieję, że całej tej aury nie zburzy brak butów, kurtki. Ale zanim się dowiemy, mamy do sprawdzenia jeszcze kilka rzeczy. Czy wy, widzowie, widzicie tę czerwoną skrzynię? No dobra, na pewno ją widzicie i podobno jak się z niej zeskoczy, to noga może wpaść pod trampolinę. Mam wrażenie, że to nie jest sposób, w jaki powinno się na nią wchodzić. Teraz pytanie, widzowie, która z tych trampolin pochłonie moją nogę? Ta na pewno nie, bo nie da się na nią zeskoczyć, jest za daleko. Ta tak samo, więc pozostaje. Dobra, nogi żyją, <laughs> więc obalone.
Okej, muszę przyznać, że polubiłem to miejsce, ale wciąż nie wiemy, czy moje rzeczy z szatni dalej tam są.
Jesteśmy. Uwaga, uwaga, uwaga. Żartuję. Oczywiście, że są. Idealnie.
Nikt moich rzeczy nie wyrzucił, a ja daję 5 gwiazdek. Buty są na swoim miejscu, są zjeżdżalnie i można kupić krakersy.
Jestem właśnie w Tychach, bo tutaj znajduje się nasz park trampolin, który ma najbardziej szalone opinie, jakie widziałem w całym swoim życiu.
Nie polecam. Dziecko czterolatka, skacząc na trampolinie, wpadło pod nią. Niestety w przeciągu całej godziny nikt nie przyszedł tego sprawdzić, ale jeszcze jest gorsza wiadomość. Chwilę później zupełnie inne dziecko wpadło pod zupełnie inną trampolinę. Miejsce niebezpieczne.
Co tam się dzieje? Patrycja opisała sytuację rodem z filmu. Jednak to jest dopiero początek tego, co będzie się działo.
Mój kolega skręcił kostkę, ponieważ jakaś czteroletnia dziewczynka wpadła mu pod nogi.
Oskar, czy twój kolega był może pod trampoliną? Bo ja znam taką jedną sytuację.
Park w rzeczywistości wygląda tragicznie. Po wejściu okazało się, że nic nie działa, a w środku było bardzo ciemno. Nie polecam.
Powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo z zewnątrz wygląda spoko.
Brudne ubikacje, wszystko śmierdzi, a w piątki strasznie zimno, bo wtedy nie grzeją.
Dobrze się składa, to będzie idealna okazja, żeby to sprawdzić, bo dziś jest zimno.
Gorzej niż źle. Poducha, na którą się skacze, strzeliła. 2 razy. Jedna gwiazdka.
Co jak co, ja jestem podekscytowany. Jestem już w szatni, sprawdzimy od razu ubikację. Macie tutaj czadowy prysznic oraz nawet ubikacja też jest czysta.
Moje pierwsze wrażenie? Park jest o wiele większy niż myślałem. Zastanawiałem się tylko, gdzie jest ciemno i gdzie ma być zimno. Olejcie to. Są trampoliny, mają nawet kosza, ale znacznie ważniejszy punkt dopiero przed nami.
Idąc kawałeczek dalej, znalazłem nasz punkt wieczoru. To jest nasza słynna poducha, jak widać. Że jak ja skoczę, to nie ma opcji, że ta poduszka przeżyje. Ja to czuję. Dzisiaj akurat to się zawali.
Poducha nie strzeliła, obalone, ale wciąż nie sprawdziliśmy jeszcze największego oskarżenia ze wszystkich do tej pory. Gdzieś w drugiej części parku podobno są dziury w trampolinach, do których można wpaść.
Nie! Nie wierzę w co widzę. Przysięgam, nie myślałem, że to może się okazać prawdą. Ale jeśli spojrzycie na tę trampolinę, to rzeczywiście tutaj była kiedyś dziura. I teraz klucz pytanie, czy jeśli ja na nią skoczę, to wpadnę pod trampolinę. To brzmi jak naprawdę fantastyczny weekend. Przygotujcie się na wielki skok. 3, 2, 1. Gotowi? <laughs> Mogę skakać po tej dziurze i zupełnie nic się nie dzieje, więc tak naprawdę... Wow. Nawet jeśli są jakieś dziury, to chyba z tego co widzę i tak można skakać, więc obalone!
Jest jasno, jedyne dziury to te na parkingu, a pod trampolinami nie ma dzieci. 5 gwiazdek.
Po drodze zgarnąłem Wikę, bo tylko z nią mogę ocenić jedną rzecz w nowym parku trampolin.
Nie wiem, czy ja mam wiedzieć już, co będę robić.
No ty absolutnie nic nie wiesz i to jest najlepsze. Ja po tę opinię to aż muszę się rozebrać, bo to będzie teraz ogień.
Wyjątkowo zostałem na widowni i udałem się do kawiarenki. Widok na wszystko. Sytuacja nietypowa, ponieważ chłopcu podczas skakania zwróciło się śniadanie. Posprzątał jak umiał, ręcznikami papierowymi i to tyle. Obsługa nie przemyła, a uczestnicy nie widzący sytuacji zaczęli się tam turlać i bawić w najlepsze.
To jest całkiem świeża sytuacja. Dominika napisała to niedawno, więc jeśli to jest tam dalej, no to przysięgam, ja nie wiem, co zrobię. <laughs>
Fajne, tylko szkoda, że tak brudno. Mógłby zawitać tam jakiś sanepid.
Nie mam zielonego pojęcia, czy to jest ta sama osoba. Nie wiem, czy Dominika po prostu nienawidzi tego miejsca.
Bardzo długi czas oczekiwania na obsługę w kawiarni, przeterminowane produkty, konieczność płatności w recepcji pomimo obecności kas i terminala w kawiarni, pełne kosze na śmieci, tak nie powinno być.
Mam wrażenie, że on zwyzywał każdy aspekt tej kawiarni. Przecież to nie może być takie złe.
Pani pracuje chyba tam za karę, bardzo niemiła, wredna, omijać szerokim łukiem, ale polecam to miejsce.
Nie jestem pewien, ale chyba nie rozumiem. Tak naprawdę to jest pierwsze miejsce, na które jestem bardziej podekscytowany wizytą w tej kawiarni niż na samym parku trampolin.
Kupiłem bilety i mamy godzinę do wejścia, dlatego w tym czasie zbadamy naszą słynną kawiarenkę.
No, to myślę, że ta jedna opinia o tym brudzie na razie się sprawdza. Ale to była jakaś taka prywatna część, więc myślę, że możemy to jeszcze wybaczyć.
Tak. Totalnie. Jakby na razie jest czysto. Dzień dobry. Czy mają Państwo może coś do jedzenia?
To jedynie babeczki i to, co widać tutaj.
A, dobra. 2 razy americano będzie. I właściwie to jest wszystko.
24.
Może w sumie wie pani co, jeszcze wezmę... A, wezmę jeszcze Prince Polo. W ostatniej chwili sobie przypomniałem, że musimy zweryfikować, czy przypadkiem nie jest coś przeterminowane. Prince Polo, ale z tego co widzę...
Data jest dobra.
Oczywiście, że jest dobra, nic tu nie jest przeterminowane.
Możesz zamówić babeczkę, może babeczka będzie stara.
Ja bym jeszcze babeczkę domówił jednak jedną.
I moim zdaniem pani była bardzo miła.
Jak dla mnie to jest na razie 5 na 5.
O, już?
Czekaj.
Wow! Ej, minęło z 3 minuty.
Uwaga, wielki test babeczki. Czy Marek jednak może miał rację? Co jeśli się to potwierdzi i na przykład ta mafinka będzie, nie wiem, zajeżdżać wczorajszym kurczakiem, co wtedy?
Wielka chwila.
Jest świeża? Jest smaczna? Jest bardzo dobra? Wika, ty jako doświadczona ekspertka kawy.
Smak też taki dobry, jak na taką kawiarnię naprawdę dobry.
Mafinka zjedzona, więc ja mam tylko nadzieję, że nie skończę jak to jedno dziecko, które wszystko co zjadło, to zwróciło tam na tym parku trampolin.
W parku było ciepło, ale na dworze zimno, więc jak dla mnie plus, liny się nie zrywają, oświetlenie klimatyczne i mają fajne miejsce do gry w kosza.
O!
No ale wciąż mamy niezbadany jeszcze jeden element układanki.
Całe szczęście na podłodze też nigdzie nie spotkałem tego, o czym pisała Dominika. Mam nadzieję, że nie siedzę właśnie w tym miejscu, albo nie wiem. Ale z tego co widzę, to jest git.
Wszędzie czysto, ja daję 5 gwiazdek.
Ten park miał naprawdę całkiem dobre opinie w porównaniu do tego, do którego jadę teraz, bo on ma najniższą ogólną ocenę ze wszystkich, które dzisiaj odwiedzam. I jesteśmy! Kolejny park trampolin przed nami. W tych jednogwiazdkowych opiniach z tego miejsca jest coś naprawdę fascynującego. Michał pisze:
Podczas skakania na torze przeszkód można uderzyć głową w konstrukcję. Dodatkowo basen z gąbkami jest zbyt płytki i uczestnicy skarżą się, że uderzają stopami w dno. Generalnie dno.
Zapowiada się całkiem huczna zabawa, muszę przyznać. Zakładam, że raczej zaliczam się do tych osób, które mają dużą szansę zrobić sobie tam krzywdę.
Jedna gwiazdka ze względu na parking. Dwa razy się zastanówcie, zanim tam pojedziecie. Może was czekać nieprzyjemna niespodzianka.
Jestem przygotowany na wszystko, byleby nie zabrali tego samochodu. Jest wynajęty, więc byłby przypał. Dawid napisał:
Brudno pod trampolinami, płytki basen, skacząc na salto można skręcić kostkę.
Mam poczucie, jakby skacząc na salto można sobie skręcić coś innego, nie tylko kostkę. Z kolei Patryk pisze o czymś, czego żaden jeszcze z parków nie miał.
Dzień dobry, nie polecam. Dostajemy zegarki, takie powinny dawać sygnał dźwiękowy, w którym mieliśmy wiedzieć, że już wyjść z parku trampolin. Gdy zegarek nie dał żadnego dźwięku, po spóźnieniu kilku minut liczyć trzeba się z...
Nie mam pojęcia, jak to się czyta. Dostaniemy zegarek. On powinien dać nam znać, kiedy mamy stamtąd wyjść. Jak nie, to bulimy. <laughs> Nie wiem, jak będzie tutaj. Zakładajmy, że będzie dobrze i będziemy mogli tak samo wystawić pięciogwiazdkową opinię. Chyba że wrócę z wielkim siniakiem na głowie. Jest to bardzo prawdopodobne, ale cóż, ja się w sumie cieszę. Idziemy. Wykupiłem bilet na godzinę, więc zweryfikujemy opinię Patryka, a przez ten czas mam co robić. Ej, co jak co, ale muszę przyznać, że na ten moment mi się to podoba najbardziej. Co prawda mamy mały tutaj problem. Tu w sumie też, nie wiem, co się tam stało. Więc kosza nie wszędzie niestety pogramy, ale jak widać, jak się jest ekspertem, to można wszędzie nawet zagrać. <laughs>
Korzystając z pustej przestrzeni i tym, co pisał Dawid, znowu spróbowałem salta.
Ja się nie dziwię, dlaczego ktoś wystawił jednogwiazdkową opinię za robienie salta. Mam wrażenie, że to, co zrobiłem, było bardziej niebezpieczne od tego, co właśnie teraz mnie czeka. Nie mam pojęcia właściwie, jak można w to uderzyć głową, ale zaraz się przekonamy. Nawet jakbym chciał tutaj wejść, a raczej nie jest to miejsce, na które <laughs> powinno się wchodzić, to nie ma opcji, jakby ja nie wiem, jak tu można się uderzyć w głowę. Może to bardziej o to właściwie chodzi. No, jak tam wejdę, no to spróbujmy. Mam wrażenie, że jestem teraz jedyną osobą na świecie, która umyślnie chciałaby sobie coś tutaj zrobić.
Ja przysięgam, próbuję, ale nie wiem, jak można się tutaj uderzyć w głowę, nie? To jest najbezpieczniejsze miejsce, w którym byłem. Michał w swojej opinii napisał, że basen z gąbkami jest bardzo płytki. Ja co prawda nie mogę z niego skorzystać, ale no jeśli to jest płytkie, no to ja nie wiem. Jeśli ktoś miałby spaść na samo dno, to ja nie wiem, jak wielki by musiał być. Pozostaje nam jeszcze takie opinie, żeby zobaczyć, czy są porozrzucane kurtki i bałagan jest przy stolikach. No ale nie wiem. Jak na moje, <laughs> to tu jest czyściutko.
Miałem 30 minut do wyjścia, więc w tym czasie próbowałem różnych atrakcji oferowanych przez ten park.
To musi strasznie komicznie wyglądać na kamerach, że ja próbuję samemu coś takiego tutaj zrobić.
Na parku było cicho, zegarek działał, ale pozostaje jedno pytanie. Czy dobrej passy nie zepsuje niespodzianka na parkingu?
Tatiana chyba pomyliła oceny. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale mam wrażenie, że tą jedyną niespodzianką było to, że parking jest pusty i darmowy. Miał kilka niedociągnięć ten park, jak brak siatki do kosza, brak kosza, ale finał finałów wychodzę stąd bardziej zadowolony niż na przykład z poprzedniego miejsca.
A więc darmowe miejsce na parkingu, bezpieczny tor przeszkód, jak dla mnie kolejne 5 gwiazdek.